Witamy na kanale Historia do Rzeczy. Zachęcamy Państwa do subskrybowania naszego kanału, aby na bieżąco otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Będziemy wdzięczni również za polubienia dla każdego z naszych nowych odcinków lub programów. Dzięki temu algorytmy YouTube'a spojrzą na nas łaskawszym okiem, co pozwoli nam na dalszy rozwój i umożliwi nam tworzenie jeszcze lepszych i bardziej interesujących treści. Straceńcze boje, po angielsku nazywane last stand, są nie tylko polską specjalnością. Często mimo braku militarnego sensu przynosiły mniej lub bardziej dalekosiężne skutki i były również powodem do dumy dla przyszłych pokoleń. Część pierwsza. Na ratunek papieżowi. Pod koniec XV wieku północne Włochy stały się areną zmagań decydujących o układzie sił w całej Europie. Włoskie państewka i miasta od lat walczyły same ze sobą. Najazd francuskiego króla Karola VIII w 1494 roku rozpoczął ponad 50-letni okres, gdy Francuzi, Habsburgowie, Włosi i zgraje europejskich najemników toczyli tam nieustanne wojny, w których stawką był europejski prymat. Papież Klemens VII jako przywódca państwa kościelnego był ważnym elementem tej układanki. Początkowo opowiadał się po stronie Habsburgów, traktując cesarza jako swojego protektora. Jednak po przegranej przez Francuzów bitwie pod Bikotką w 1522 roku zaczął układać się z królem Francji Franciszkiem I, obawiając się dominacji Niemców. Po katastrofalnej dla Francuzów bitwie w parku Visconti pod Pawią, gdzie Franciszek dostał się do niewoli, papież zaczął organizować tak zwaną Ligę z Cognac, łączącą przeciwników Karola V. W odpowiedzi cesarz szybko zebrał poważne siły, w tym 14 tysięcy niemieckich landsknechtów, w większości pałających nienawiścią do papieża luteranów, i 6 tysięcy hiszpańskiej piechoty, doskonałych tercios. Armie te wkroczyły do północnych Włoch, ale szybko pojawiły się kłopoty. Zaangażowany na wielu frontach cesarz przestał płacić im żołd. Próba zdobycia i złupienia Florencji skończyła się jej długotrwałym oblężeniem. Landsknechci podnieśli bunt. Ich dowódca, doświadczony i posiadający spory autorytet, Georg von Frundsberg, dostał na ten widok udaru. Pozbawieni dowództwa i zdemoralizowani żołnierze postanowili ruszyć na Rzym, żeby powetować sobie straty. Wyznaczony przez Klemensa na głównodowodzącego papieskich sił Francesco Guicciardini nie mógł tu wiele poradzić. Do obrony Rzymu miał około 5000 ludzi, w dużej mierze słabo wyszkolonych mieszkańców. Dowódcy byli skłóceni. Rzym chroniony był co prawda murami, ale doświadczeni landsknechci i tercios szybko znaleźli w nich słabe punkty.
Korzystając z gęstej mgły utrudniającej użycie przez obrońców artylerii, rozpoczęli 6 maja 1527 roku szturm. Szybko dostali się do środka, masakrując mieszczan. Zapanowała powszechna panika. Landsknechci po wejściu do miasta bardziej niż łupami byli zainteresowani pojmaniem i zabiciem papieża. Zamiast plądrować, skierowali się prosto do Watykanu. Klemens zrozumiał, że jego jedyną szansą jest schronienie się w zamku Świętego Anioła, to dawne mauzoleum cesarza Hadriana, przebudowane zostało później na potężną fortecę. Z Watykanu można się tam było dostać przejściem Passetto di Borgo, czyli 800-metrowym, tajnym korytarzem w murze obronnym. Trzeba tam jednak było dotrzeć przed landsknechtami i żądnymi łupów najemnikami. Jedyną siłą, która mogła ich powstrzymać, była papieska gwardia szwajcarska. Jej dowódca, kapitan Kaspar Röist, rozkazał 189 gwardzistom stanąć na schodach Bazyliki Watykańskiej, żeby przyciągnąć uwagę napastników. Ruszyło na nich kilka tysięcy ludzi. Röist wyciągnął swój miecz, wskazując na nacierających jak zwykle w pierwszej linii doppelsöldnerów. Wymachiwali oni nad głowami swoimi dwumetrowymi mieczami, zmiatając wszystko przed sobą. Szwajcarzy trzymali pozycję, wyciągając przed siebie swoje długie piki. Nie mieli jednak szans. Fala zbrojnych szybko ich zalała. Röist zdołał jeszcze wydzielić 40-osobowy oddział do ochrony papieża, uciekającego do zamku Świętego Anioła. Sam z resztą gwardzistów zdołał odciągnąć landsknechtów z powrotem na schody. Bazyliki gwardziści utworzyli tam otoczony ze wszystkich stron krąg. Wkrótce nastąpiła rzeź. Szwajcarzy zostali wybici do nogi. Ich ofiara nie poszła jednak na marne. Papież i setki mieszkańców Wiecznego Miasta zdołali się schronić w twierdzy, większości ocaliło to życie. W trwającej przez następne miesiące orgii rabunków, porwań i morderstw życie straciło prawie 12 tysięcy Rzymian. Gwardia do dzisiaj obchodzi 6 maja jako święto formacji. W tym dniu przysięgę składają nowi rekruci. Obrona Watykanu stała się legendą założycielską powstałej zaledwie 20 lat wcześniej formacji. Natomiast kacbalgery zostały paradną bronią przyboczną gwardzistów. Ich bohaterski wyczyn być może ocalił też Europę przed nieobliczalnymi skutkami morderstwa papieża. Zauważył to nawet sam Luter. Mimo że landsknechci z nabożeństwem wydrapywali jego imię na watykańskich freskach, on sam skrytykował to, mówiąc: Chrystus sprawił, że katolicki cesarz, który prześladował Lutra w imię papieża, został zmuszony do zniszczenia papieża dla Lutra.
Część druga. Teksańska masakra. Ekspansywność młodego amerykańskiego państwa w praktyce oznaczała nieustanne parcie kolejnych osadników na zachód. Efektem tego były konflikty z kolonialnymi potęgami, które miały swoje posiadłości na terenie Ameryki Północnej. Z Francją udało się załatwić sprawę, kupując w 1803 roku ogromne ziemie nazywane Luizjaną. Napoleon pozbył się ich bez żalu, inkasując sumę 23 miliony dolarów. Z Hiszpanią, która na dzisiejszym południowym zachodzie USA obecna była od stuleci, nie poszło tak łatwo. Konflikt zbrojny był nieuchronny. W latach 20. i 30. XIX wieku meksykańskie władze wręcz zachęcały Amerykanów, aby osiedlali się w Teksasie. W końcu jednak osadników było tak wielu, że zaczęli dominować nad Meksykanami. Czując się pewniej, zaczęli domagać się większej niezależności, a przecież w tym czasie Meksyk przeżywał okres niestabilności. Kolejne zamachy stanu i słabe rządy co rusz wpływały na regulacje dotyczące imigracji i podatków. Amerykanie z Teksasu, przyzwyczajeni do mało ingerującego w ich sprawy rządu w Waszyngtonie, zaczęli myśleć o niepodległości. Czarę goryczy przelało aresztowanie w styczniu 1834 roku zwolennika autonomii, Stephena F. Austina. Teksas zaczął wrzeć. W październiku 1835 roku potyczka między Amerykanami i meksykańskim wojskiem pod Gonzales stała się iskrą rzuconą na beczkę prochu. Rebelia objęła cały region. W grudniu 1835 roku Amerykanie opanowali miasto San Antonio i zaczęli fortyfikować dawną franciszkańską misję Alamo. Dowodzący rebeliantami Sam Houston nie był zwolennikiem tej trudnej do obrony pozycji. Tymczasem w lutym 1836 roku pod fortecę nadciągnął meksykański prezydent i równocześnie generał Antonio López de Santa Anna wraz z około 2000 zawodowych żołnierzy. Tymczasem teksańskich farmerów broniących misji było około 200. Doświadczeniem wojskowym wyróżniało się kilku Polaków, powstańców listopadowych, których zły los rzucił do Ameryki. Oblężenie Alamo trwało 13 dni. Meksykanie ostrzeliwali mury artylerią, a 6 marca Santa Anna zarządził szturm generalny. Meksykanie po drabinach weszli na skruszone ostrzałem mury. Obrońcy bronili się dzielnie, ale po krótkiej walce ulegli. Z rzezi ocalała tylko garstka kobiet i dzieci. Wieść o pogromie rozeszła się po Teksasie, a okrzyk „Pamiętajcie o Alamo” mobilizował kolejnych zwolenników niepodległości. Wściekli Amerykanie kilka tygodni później pokonali Meksykanów w bitwie pod San Jacinto. Tam też nie brano jeńców. Meksykanie na próżno krzyczeli, że nie było ich pod Alamo.
Teksańczycy wybili przeciwników prawie do nogi, nie zważając na rozkazy swoich przełożonych, chcących powstrzymać rzeź. Santa Anna chciał uciec z pola bitwy w przebraniu szeregowca, ale wypatrzył go Polak Feliks Wardziński. Generał został zmuszony do podpisania kapitulacji. Teksas odłączył się od Meksyku i stał niezależnym państwem. Po niecałych 10 latach wszedł w skład USA. Było to przyczyną amerykańsko-meksykańskiej wojny, po której do USA włączono ogromny obszar dzisiejszego południowego zachodu Ameryki. Jeśli znacie Państwo kogoś, kto podobnie jak Państwo mógłby być zainteresowany tematyką tego odcinka, prześlijcie mu go koniecznie. W ten sposób na pewno sprawicie mu przyjemność, a jednocześnie pomożecie nam dotrzeć do nowych osób, które mogą skorzystać z naszych treści i wzbogacić naszą społeczność. Część trzecia. Rzeź samurajów. Rewolucja Meiji, zapoczątkowana w 1868 roku, gwałtownie przeobrażała Japonię. Japonia z feudalnego, zacofanego i odizolowanego od świata kraju stawała się nowoczesną, regionalną potęgą. Przodowała w tym Satsuma, jedna z prowincji położona na południowo-zachodnim krańcu wyspy Kyushu. Jej władcy utrzymywali kontakty ze światem zewnętrznym przez formalnie niezależne wyspy Ryukyu i mieli świadomość, jak daleko zachód uciekł Japonii. Tutaj industrializacja zaczęła się kilkadziesiąt lat przed rewolucją Meiji. Miejscowi konstruktorzy potrafili wytwarzać porcelanę, żelazne narzędzia rolnicze i broń. W 1851 roku powstał tu pierwszy japoński statek parowy. Rewolucja poszła jednak o wiele dalej, głęboko zmieniając tradycyjne japońskie społeczeństwo. Nie podobało się to samurajom z Satsumy, którzy pewnie wyobrażali sobie, że pańszczyźniani chłopi teraz będą pracować w fabrykach, a kupcy przeobrażający się właśnie w bogatą warstwę kierowniczą państwa nadal będą kłaniać się im w pas. Czarę goryczy przelał wprowadzony w 1876 roku zakaz noszenia samurajskich mieczy. Władze prowincji zaczęły ignorować polecenia rządu w Tokio. W styczniu 1877 roku wybuchła tam rebelia samurajów. Na jej czele stanął Takamori Saigo, niegdyś jeden z największych zwolenników rewolucji Meiji i doradca cesarza. Później zraził się do reform, wycofał z polityki i organizował w Satsumie szkoły dla samurajów. Stąd wywodziła się większość buntowników.
Początkowo odnosili oni sukcesy, m.in. blokując twierdzę w Kumamoto. Jednak nadciągająca 300-tysięczna regularna armia nie dała im szans. Samurajowie, którym zaczęło brakować amunicji strzeleckiej, próbowali atakować mieczami żołnierzy uzbrojonych w karabiny i działa. Oczywiście szybko zostali zepchnięci do defensywy. Od maja rebelianci byli ścigani przez wojsko i spychani w kierunku wybrzeża. We wrześniu Saigo zgromadził resztkę swoich zwolenników na zboczach góry Shiroyama. Naprzeciw 500 samurajów stanęło około 30 tysięcy żołnierzy. 23 września rozpoczęło się przygotowanie artyleryjskie. Słabe fortyfikacje, które zbudowali obrońcy, zostały zniszczone. Nad ranem cesarskie wojsko przypuściło atak. Samurajowie bronili się dzielnie, ale musieli w końcu ulec. W ostatnim etapie bitwy Saigo i ostatni samurajowie rzucili się z mieczem do samobójczego ataku w dół zbocza. Kiedy został postrzelony w udo, usiadł i popełnił seppuku. Jego przyjaciel Beppu Shinsuke natychmiast ściął mu głowę kataną. Reszta samurajów zginęła w ogniu karabinów i dział. Rząd w Tokio długo pomijał powstanie w Satsumie milczeniem, a Saigo i jego samurajowie traktowani byli jak buntownicy i zdrajcy. Jednak Japończycy nie akceptowali tego, przechowując w pamięci ich wizerunek jako obrońców tradycyjnych wartości, ostatnich prawdziwych samurajów. W końcu władze musiały się ugiąć i zrehabilitować powstańców. Pomnik Saigo stoi dzisiaj dumnie w centrum Tokio. Część czwarta. Fort Sikhów. Pod koniec XIX wieku północną granicę Imperium Brytyjskiego w Indiach chroniła linia fortów położonych w górach. Miały one nie tylko strzec Indii przed półdzikimi plemionami, ale i ostrzegać przed nadciągającymi Rosjanami. Oba imperia prowadziły wówczas tak zwaną Wielką Grę, walkę o wpływy w Azji. Wyposażone w heliografy forty mogły szybko przekazywać informacje o zbliżającym się niebezpieczeństwie. Służba w nich była uciążliwa i monotonna, zwykle więc były one obsadzane przez tubylców służących w formacjach British Indian Army. Sarghari, jeden z fortów w Hindukuszu, używany głównie jako stacja przekaźnikowa dla sygnałów, obsadzony był przez Sikhów z 36. Pułku. Rankiem 12 września 1897 roku jego dowódca Hawildar Ishar Singh wpatrywał się przez szkła lornetki w zbliżające się górską doliną kolejne konne oddziały. Wprawne oko żołnierza wkrótce naliczyło od 10 do 14 tysięcy jeźdźców. Byli to Pasztuni, zmobilizowani na świętą wojnę przez mułę z pobliskiej Haddy.
Szybko nadano heliografem prośbę o pomoc do sąsiedniego fortu, ale na odsiecz było za późno. Singh zebrał 20 podkomendnych, pytając, czy będą się bronić, czy może spróbują wymknąć się z fortu i szukać ratunku w górach. Żołnierze jednogłośnie odpowiedzieli, że zostają. Dowódca uformował ich na murach fortu w dwa szeregi. Karabinowe pociski wystrzelone z niewielkiej odległości miały porażający skutek. Pierwszy szereg nacierających został mocno przetrzebiony. Pasztuni zmienili więc taktykę. Teraz atakowali z dwóch stron, okrążając fort i zmuszając Sikhów do rozluźnienia szyku. Ci zaczęli śpiewać pieśń bojową pułku i strzelać do nacierających, odpierając kolejny atak. Niektórzy Pasztuni padli prawie u stóp obrońców. Przez kilka godzin Sikhowie odparli 7 ataków. W końcu zostało ich już tylko 10. Singh został postrzelony. Obrońcom kończyła się amunicja. W końcu Pasztuni podpalili otaczające fort drzewa. Obrońcy, nie widząc atakujących, wycofali się do zabudowań wewnątrz umocnień. Singh z dwoma żołnierzami z braku amunicji osłonił odwrót, rzucając się na atakujących z bagnetami. Czterech ocalałych Sikhów oparło się plecami o siebie i z bagnetami na karabinach czekało na Pasztunów. Piąty, pełniący służbę na wieży heliografu Sepoj Gurmukh Singh, nadał jeszcze depeszę do fortu Lockhart. Główna brama wyłamana, proszę o pozwolenie na opuszczenie posterunku i dołączenie do walki. Po uzyskaniu zgody ruszył na dół, na pomoc kolegom. Zginął jako ostatni z załogi fortu. Według legendy zdołał przedtem położyć trupem 20 napastników. W walce łącznie zginęło od 200 do 600 Pasztunów. Brytyjczycy wkrótce odbili fort. 12 września stał się świętem 36. Pułku. Pod wrażeniem męstwa Sikhów zwiększono ich nabór do indyjskiej armii. Sikhowie stali się tam wzorem męstwa. Zbudowano też dwa mauzolea poświęcone obrońcom. Uczciła ich nawet królowa Wiktoria, mówiąc w parlamencie: nie jest przesadą zauważyć, że armie, w których szeregach znajdują się dzielni Sikhowie, nie mogą przegrać wojny. Podcast powstał na podstawie artykułu Nie opuścili posterunku do samego końca. Zapomniani bohaterowie autorstwa Grzegorza Janiszewskiego, który ukazał się w miesięczniku Historia do Rzeczy w październiku 2025 roku.
Serdecznie polecamy Państwu najnowsze wydania miesięcznika Historia do Rzeczy. Zachęcamy do skorzystania z subskrypcji Do Rzeczy Plus, dzięki której zyskacie Państwo dostęp do wydań miesięcznika Historia do Rzeczy oraz do poszczególnych artykułów, które w wygodny sposób będziecie mogli przeczytać w naszym serwisie dorzeczy.pl. Korzystając z Do Rzeczy Plus, zyskacie Państwo także dostęp do wydań tygodnika Do Rzeczy, dodatkowych artykułów i naszych programów Polska do Rzeczy i Antysystem. Zapraszamy do skorzystania z jednej z ofert promocyjnych na stronie subskrypcja.dorzeczy.pl.